No, nazywam się Marek Łukowski, mieszkam w Poznaniu, zakochałem się w Uradzu, kocham komedię Stanisława Barei, stąd pomysł na stworzenie muzeum, akurat tutaj, w tych przepięknych okolicznościach przyrody. Muzeum Humoru i Absurdu. Muzeum bazuje na komediach Stanisława Barei, ponieważ udało nam się w dwutysięcznym roku zakupić słomianego misia z filmu Kukłę misia z filmu Miś na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Stąd się zrodzi, zrodził pomysł i przez dwadzieścia lat zbieraliśmy różne gadżety z okresu P R L u, z okresu, z okresu filmów Stasia Barei i nie tylko, bo komedie P R L u zawsze nas śmieszyły dialogami, miały niskie budżety, ale dialogi były wspaniałe, one są aktualne do dzisiaj. No i chcemy młodym ludziom i, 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 i ludziom, którzy w tym okresie żyli, przypomnieć tamte dobre czasy, jak społeczeństwo się bawiło, co nas śmieszyło i co nas łączyło, bo dzieliło nas wtedy niewiele rzeczy, tak jak dzisiaj.
Jesteś, jesteście na etapie tworzenia muzeum. Jak to na tą chwilę wygląda i jak będzie wyglądało dalej?
No czasu mamy bardzo mało, bo pierwszego maja otwieramy, termin zapadł, klamka zapadła, mamy bardzo dużo pracy, tworzymy. Jeżeli nie uda nam się wszystkiego dobrze wyposażyć, dokończyć, to przepraszamy, ale będziemy cały czas wystawę uzupełniać. Wystawa będzie interaktywna, tu się będzie działo. Proszę się też przygotować na to, że możecie wziąć Państwo udział, nawet nieświadomie będziecie wciągani w różne, w różne zabawy, w różne, na przykład będziemy was ważyć, jak będziecie wychodzić, czy będziecie płacić cło, czy was może ZOMO tutaj pogonić, także tu się, na, tu się cały czas coś będzie działo. Jeżeli Państwo przyjedziecie za pół roku drugi raz, to nie będziecie żałować, bo będą zmiany na wystawach. My mamy bardzo dużo gadżetów, nie jesteśmy w stanie, w stanie ich za pierwszym razem pokazać, także tu się będzie to wszystko też zmieniało, że nudy tu nie będzie, tak?
Jakie przedmioty udało się zgromadzić?
O, to nie jestem, nie jestem w stanie tego wymienić. Najważniejszymi przedmiotami, które są kultowe, to mamy y, słuchawkę z filmu King Size oryginalną, mamy odtworzony gabinet Ochódzkiego, gdzie się będzie można nagrać do szafy Ubudubu, stworzyliśmy takie studio nagrań. Mamy misia słomianego z filmu Miś. On został wykonany w dwutysięcznym roku przez tych samych ludzi, którzy robili scenografię do misia, także projekt jest tymi samymi, samymi ręcami zrobiony. Mamy budkę telefoniczną, mamy trzydzieści pojazdów z okresu P R L u, one jeżdżą, bawią, cieszą, także to wszystko jest dla Państwa do obejrzenia tutaj w Uradzu. Sam nie wiem, to się bierze z pasji, tak? To, to we mnie to rosło od dwudziestu trzydziestu lat, tamte czasy dobrze wspominam, bo się w nich wychowałem, urodziłem.
I zapamiętałem jedno, że my wszyscy byliśmy takim społeczeństwem, nie mieliśmy komórek, my się spotykaliśmy, nie mieliśmy fikcyjnych znajomych, tylko prawdziwych. I gdzieś ta tęsknota za tymi czasami, yy, sentyment, no stąd to się wzięło, ale ja kochałem komedie polskie za, za, za wspaniałe dialogi. Wtedy nie było dużych budżetów, komedie się tworzyły dialogami. Dzisiaj młodzież tych dialogów nie rozumie, może dlatego fajnie, jak tutaj przyjadą i posłuchają troszeczkę różnych dialogów, czy z Misia, czy z Nie lubię poniedziałku, czy jak rozpętałem drugą wojnę światową. Tych komedii mieliśmy wtedy naprawdę bardzo dużo. No finał no muzeum to gdzieś około, to, to około czterech lat tutaj, jak, jak, jak zaczęliśmy, zagospodarowaliśmy ten teren, no to około czterech lat przygotowania, tak, bo to jest muzeum, my mamy tutaj, i to będzie muzeum interaktywne, tu jest światło, dźwięk, ekrany, które będą pokazywały różne fajne rzeczy. Jedna niespodzianka będzie, może nam się uda zrobić kiosk ruchu i oryginalną budkę z piwem z tych, z tamtych czasów. Wtedy też nikt nie wie, że przed pracą o siódmej, szóstej wszyscy stali, piwko zero trzydzieści trzy, przed pracą trzeba było wypić i nikomu to nie przeszkadzało. I ja się tego nie obawiam, Misiu jest skazany na sukces. No, Misia wystawialiśmy w dwa tysiące piątym roku na targach w Poznaniu, to przeszło nasze oczekiwania. To, to cała Polska o nas mówiła, pisała, słyszała, ludzie byli zachwyceni. No jest, no jest, no Misiu jest kultowy, no nie ma, nie ma co ukrywać. W ogóle Stanisław Bareja, jego filmy są do dzisiaj kultowe i cały czas dialogi w każdym zakątku kraju, czy w każdej telewizji, w każdej prasie cały czas się powołują, chociażby z twarzy podobny do nikogo. No jest zima, to musi być zimno, tak? Takie, takie fajne polskie nasze dialogi gdzieś nam zostały w umysłach i one do dzisiaj za nami idą. Także my jesteśmy skazani na sukces, tego jestem pewien.
Na otwarciu goście.
No zaprosiliśmy włodarzy tutaj z Barwic, burmistrzów, starostę ze Szczecinka, zaprosiliśmy wojewodę, zaprosiliśmy marszałka, bo część tutaj pieniędzy z, przyszło z, z programu z Urzędu Marszałkowskiego ze Szczecina na to muzeum. A z gości aktorów, którzy, którzy, którzy mieli, miało być ich więcej, ale mamy potwierdzenie, że przyjedzie pan Marek Siudym, czyli, czyli węglarz z Misia, córka Tradycja, to każdy wie. Przyjedzie yy, Mieczysław Hryniewicz, pan Mieciu, będzie taksówka trzynaście trzynaście, no będzie jak Misiu na Krupówkach, będzie można sobie z nim zdjęcia zrobić przy tej taksówce. No i obiecał nam pan Michał Fajbusiewicz, twórca programu dziewięć dziewięć siedem, też, też w tamtych czasach bardzo popularnego, kilkanaście milionów ludzi yy, siadało przed telewizorem, żeby ten program Odwiedzić. I oczywiście będę ja. No nie, no dla mnie najważniejszy to jest misiu, no to, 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 to nie ma w ogóle o czym. Misiu ma siedem i pół metra, no i to jest słomiana inwestycja, która zawsze się opłaca, także to jest misiu na miarę naszych potrzeb i naszych możliwości. To jest dla mnie naj-, najważniejsze. A resztę tworzymy, to co dostajemy. Wielu ludzi nam przynosi różne gadżety z okresu P R L-u, będziemy je zawsze tutaj wystawiać, pokazywać. No i, i, i macie Państwo, stoimy przed studiem nagrań, gdzie będzie można nagrać się do szafy Ubu Dubu. Każdy może swój tekst, y, sam stworzyć, jeżeli nie poradzi sobie, to mu napiszemy tekst, nagra się, może iść do szefa po podwyżkę.
W hali.
Misiu nie zmieścił się w hali, bo niestety hala za niska, nie byliśmy w stanie już wyższej postawić i musieliśmy go jeszcze metr dwadzieścia wkopać w ziemię, także on jest troszeczkę osadzony w dole, no ale i tak robi wrażenie. Nie?